Dzisiaj jesteśmy w Solecznikach. Postanowiliśmy zapytać Solczan, co oni myślą o ustawie zakazu sprzedaży alkoholu pierwszego września.
Bardzo dobrze, zgadzam się z tą ustawą. E, Litwa ma problem w, w teraźniejsze czasy, że e, młodzież bardzo pije dużo i z tym trzeba jak to e, walczyć, tak.
Dobrze, dobrze. No, że młodzież nie, młodzież nie będzie pić, tak.
No nie wiem, nie wolno alkohol pić, dlatego że no, awarie nawet bywają.
No wie, alkohol to zawsze wrak, wrak człowieka, a dla, dla tego, co nie można kupić, to nie jest to tak dobrze. No wszystko równo, niektóre ludzie zapasują się i wszystko równo dostaną.
Kupię trzydziestego pierwszego, prawda czy nie? No.
Ten, kto zechce, znajdzie drogę i kupi zawsze tam, gdzie jemu zapodoba się i tam, gdzie on poprosi w drugim miejscu i gdzieś znajdzie ta możliwość.
Nie, no to ja, ja rozumiem, że to, to może bez sensu, jeżeli kto chce użyć ten alkohol, to, to ten i użyje tam, czy wcześniej, czy później. Ale to pierwszego, żeby tak od zabronić, to może i dobrze było.
Może kto będzie bardzo mocno chciał spożywać alkohol, powiedzmy, jednak znajdzie wyjście i gdzieś tam sobie, ale, ale mimo wszystko to są trudności i może, może to ma rację bytu. Taka ustawa możliwe ma rację bytu, według mnie.
Jakby jest sens, ale z jednej strony nie ma sensu, bo dlatego kto już naprawdę zechce, to znajdzie sposób to zrobić i może dzień przed tym kupić.
Kto już za wcześnie kupuje, szczególnie w młodzieży, to już sprawa zgubiona. Dlatego, że młodzież szkolna to do osiemnastu lat, a to marnuje się i rozum, i mózg, i zdrowie. Trzy rzeczy, które podstawowe dla młodzieży są potrzebne.
Ale swoboda jest swoboda, to trzeba kupować kiedy chcesz. Ja, ja pamiętam, jak kiedyś Andropow, nie, Gorbaczow zrobił wódkę po licencji. To było też źle, a ludzie wszystko równo samogon pili i trawili się od tego. To lepiej zrobić, żeby sprzedawali, i niechaj piją. Kto pił, to i pić będzie, a kto nie pił, to i nie będzie pić.
Zdąży się napić się, wyspać się i do starości dożyć. Wszystkiego najlepszego.